Witam was bardzo serdecznie, ludziska. Ja jestem Szetren, a to jest kolejny odcinek ze Spore. I dobra, mm, tutaj mamy jakieś ludziów. Krótkonóg. On ma strasznie mało życia. Um, ale zaprzyjaźnie... Tacy biedni mi się troszeczkę wydawają, więc zaprzyjaźnijmy się z nimi. Jakiegoś piszczą troszeczkę. Dobra. E, postaram się jak najszybciej przejść tę grę, bo e, chcę już szybko przejść. Zostało nam tylko tyle pasku do przejścia. Dobra, to jeszcze tego. Dobra. E. Czemu tu nikogo... Patrzcie, pisze mi cztery. Mam tyle upolować, upolować e, stworzeń z gatunku tego krótkonóg. O, tu jest jakiś, o kurde. Co byś chciał, kurde? Te, co byś chciał, co byś chciał? Co byś chciał? Co byś chciał? No, przysy, przysy, przys, przysysacz, czy jakoś tak się to tam nazywa, dostałem. Dobra. Jakieś, kurde, głupki mnie tu atakują. Chodźcie tu. Ziomeczki. Yy, mamy sobie... Chodźcie się nażreć pierwsze. A potem sobie... Yy, yy, tu jest owocek. Chodźcie się nażreć, bo macie mało H P. Co to jest? Co, co, co to jest? To jest krzaczor jakiś. Narl. Nie, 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 nie jest tego. Nie, nie, nie jest tego. No dobra. Gdzie są te misiaki, co nas zaatakowały? Teraz będą uciekać przed nami. Słyszę jakieś szumy. Okej. Okay. Nie wiem. Nie wiem i nie wiem, czy chcę wiedzieć. No, tam są te misiaki, co nas zaatakowały. Zaraz się zemścimy. Mamy tylko dwa upolować, więc... No co, no co? Co, co uciekasz? A te to są tutaj...
A ucieka, bo jest jeden, nie? Coś. What the... Mocorz coś tam. No, chodź, chodź, chodź. Ej. No co się boisz? A my śpiewem lepiej nam wychodzi. Śpiew nam lepiej wychodzi. To już mówiłem wiele razy. Ale to na serio fajnie wygląda. Fajnie by było go mieć w drużynie. No serio. Jaj. Ja się wolę z nimi zaprzyjaźnić, bo chyba oni... Czekajcie, o, o kurde, one mają pięćdziesiąt, a ja mam o dwa mniej. Więc w sumie warto się z nimi zaprzyjaźnić. E, bo to by, oni będą dobrymi sojusznikami, tak mi się wydaje, czy przyjacielami. E, dobra. Mm, dawaj, dawaj. Poza nam mało wychodzi. O, że tam fałszujcie, fałszujcie. Wiem, że wam... Alfa ciach burger. <laughs> O lol. No chodź. Tak, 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 tak. W ogóle jak jakieś gryfy wyglądają. Fajnie. Nie. Są złe. Z tym jednym szło nam łatwiej. Może z... No chodź. Nam chyba porówno to wychodzi, więc śpiewać będziemy. Im to szybciej, kurde. A, bo, tu mam, bo my to mamy poziom... Już... O, jest. Jeszcze z tym kolesiem. No, dawaj. No, dawaj, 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 dawaj. <laughs> Dobra. Nie wiem czemu, ale nie chce mi się z nim...
A, dobra, teraz z tym się da. Z tamtym chyba już to robiłem, więc chyba temu się nie da. O, też śpiewają. O, nam to teraz wyszło hardkorowo. O! Yeah, o kurde, o, już nam tylko tyle brakuje. Więc... Mm, tutaj chodz-, chodząc wzdłuż wybrzeża mamy jeszcze jakiś kolejny gatunek. Pytajnik. Mają czterdzieści, my mamy czterdzieści osiem. Mi się wydaje, że będzie lepiej się z nimi zaprzyjaźnić. A jest ich mało. Prosiec. Dobra, ale raczej będziemy śpiewać. No. <clears throat> Ale wyją. <laughs> O! Ciachburger coś za daleko chyba poleciał. Leci teraz tu. Cześć kolego. <laughs> Mi się to przy... To cię... Cześć kolego to mi przypomina pewną kwestię z Gothica, mianowicie z takiej Gothica. Ym, cześć kolego, nowy. Kto kojarzy, o co mi chodzi, to pozdro. Takiego pewnego kolesia w obozie starym, czy tam, nie wiem jakim to tam, nie wiem jaki to tam był obóz, ale mm, ale tam taki koleś był wkurzający. Większość ludzi wkurza, więc większość ludzi wkurzał. Alfa Warlak, czy jakoś tak. A nieważne. Nie chcę was wprowadzić w błąd zawsze, wiecie. Mm. Dzisiaj stworzy, skończymy prawdopodobnie fazę stwora, więc... Ta! Cza, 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 cza. Faza stwora. Pazurek. Móżdżek. Ale taniec. <laughs> Ale tymi nogami wywija. No ale ludziska, gratulacje, twój mózg jest w pełni rozwinięty, aż pęka w szwach od wiedzy. Przygotuj się do przejścia do fazy plemienia. Ale ludziska, to już w następnym odcinku. Więc zakończyliśmy fazę stwora kilkoma odcinkami. Yy, I zaraz będzie faza plemienia. Więc to by było na tyle. Cześć wam, na razie, pa, dziękuję za obejrzenie odcinka.